Teraz pokażę Wam, jak rozwiązać na kolokwium czy na egzaminie zadanie, które zaczyna się tak. Odgadując jeden z pierwiastków, oblicz pozostałe. I teraz y, mamy taki wzór, czyli najpierw przeanalizujemy wzór, a później zrobimy przykład. Y, już wiecie, że pierwiastek n-tego stopnia z liczby zespolonej to jest zbiór, który składa się z n liczb zespolonych. To mamy tutaj Z zero, Z jeden, Z n minus jeden. Wzorki na to były w poprzednim odcinku. A teraz, yy, czyli uczyliśmy się, jak wyznaczyć Z K, czyli K pierwiastek. Zrobimy teraz coś takiego, że skądś dowiedzieliśmy się, ile wynosi Z zero. I teraz jak mamy Z zero, to jest taka metoda, żeby policzyć pozostałe pierwiastki, omijając te wszystkie obliczenia, które robiliśmy wcześniej, czyli zro- żeby zrobić to szybciej. I tu macie na to wzór. Czyli robicie wtedy tak. Z K równa się Z zero razy cosinus dwa k pi przez n plus i sinus dwa k pi przez n. No to tego wzoru trzeba się nauczyć. Uwaga! K bierzemy wszystkie od jeden do n minus jeden. Zobaczmy, jak zadziała to na konkretnym przykładzie. Będziemy chcieli policzyć pierwiastek szóstego stopnia z jedynki. To wiemy, że jednym z pierwiastków jest Z zero równe jeden, czyli u nas Z zero jest równe jeden. Czyli mamy załatwione, wiemy, co to jest Z zero. Teraz ile wynosi n? N to jest stopień pierwiastka, czyli u nas n jest równe sześć. Chcemy, czyli Z zero już jest, a my teraz chcemy policzyć Z jeden, czyli Z jeden to będzie z naszego wzoru Z zero, czyli jeden razy w nawiasie cosinus dwa razy k. Co to jest k? No to jest wzór na k ty pierwiastek, czyli tu jest nasze k. Czyli wszędzie w miejsce k wstawiamy jedynkę. Czyli mamy dwa razy jeden razy pi przez n, a n to sześć, plus i sinus dwa razy k razy pi przez n, czyli przez sześć. Czyli tu mamy cosinus pi trzecich plus i sinus pi trzecich. No to musimy mieć w małym palcu tą tabelkę z funkcjami trygonometrycznymi dla trzydziestu, sześćdziesięciu i czterdziestu pięciu stopni, bo tutaj mamy powiedzieć cosinus sześćdziesięciu stopni na przykład. Cosinus pi trzecich to jest sinus trzydziestu, czyli jedna druga, czyli mamy jeden razy jedna druga plus i sinus pi trzecich, czyli sinus trzydziestu stopni, sinus sześćdziesięciu stopni, czyli pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli mamy już Z jeden, to jest jedna druga plus i razy pierwiastek z trzech przez dwa. Lecimy dalej. Ile to będzie Z dwa? Czyli za k wstawiam dwójkę. jeden razy cosinus dwa razy dwa pi przez sześć plus i sinus dwa razy dwa pi przez sześć. To jest, dwójka się skróci. Potrzebujemy teraz sinusa i kosinusa dwóch trzecich, czyli to jest kosinus pi minus pi trzecich. Ćwiartka druga, w drugiej ćwiartce kosinus jest ujemny, czyli to będzie minus kosinus pi trzecich, czyli minus kosinus sześćdziesięciu stopni, czyli minus jedna druga plus i, a tutaj będzie sinus pi minus pi trzecich, czyli w drugiej ćwiartce sinus dodatni, czyli to będzie sinus pi trzecich, sinus sześćdziesięciu stopni, pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli mamy minus jedna druga plus i pierwiastek z trzech przez dwa. To lecimy dalej. Z trzy to będzie znowu Z zero, czyli to jest jeden razy kosinus dwa razy k, czyli tutaj trzy, pi przez sześć plus i sinus dwa razy trzy pi przez sześć. Uwaga, tu nam się skraca, więc będzie sinus w pi się zeruje, tu jest zero, a kosinus w pi, no to zobaczmy na wykres, w pi drugi się zeruje, a w pi jest równy minus jeden, czyli mamy tutaj minus jeden. Minus jeden do potęgi szóstej rzeczywiście da nam jedynkę. Lecimy dalej. Z cztery to jest Z zero, czyli jeden razy kosinus. Za k wstawiam czwórkę, czyli mam dwa razy cztery, osiem pi szóstych plus i sinus osiem pi szóstych. To się skróci przez dwa, czyli mamy cztery trzecie. To jest kosinus pi plus pi trzecich. Trzeciej tangens i kotangens są dodatnie, czyli tutaj jest ujemny kosinus pi trzecich minus kosinus pi trzecich, kosinus, czyli jest minus kosinus sześćdziesięciu stopni, czyli minus jedna druga. Ćwiartka trzecia, bo tu będzie pi plus pi trzecich, sinus tam jest ujemny, czyli będzie minus i razy pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli mamy minus jedna druga minus pierwiastek z trzech przez dwa i. Z pięć. Dobra, słuchajcie, a do ilu ja tam muszę liczyć? Muszę liczyć dotąd, aż będę miała sześć pierwiastków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Uf, ten będzie ostatni. Albo tutaj zobaczcie, k będzie od jedynki aż do n minus jeden, a n to sześć, czyli sześć minus jeden, pięć. Ok. jeden. Zobaczcie, to co tutaj jest, pamiętajcie, że to jest Z zero. Akurat wzięłam pierwiastek z jedynki liczymy, to może tak nie widać. Tu mamy Z zero, ten jeden pierwiastek, który odgadliśmy, to nasze Z zero. Dla piątki tutaj będzie kosinus, dwa razy pięć, dziesięć pi szóstych plus i sinus dziesięć pi szóstych. Skracamy to przez dwa, to jest pięć trzecich. pięć trzecich. To jest pi plus pi szóstych, yy, czyli yy, nie, to będzie dwa pi minus pi trzecich. Czyli to będzie kosinus dwa pi minus pi trzecich. Czwarta ćwiartka, czyli kosinus będzie na plusie. Kosinus pi trzecich to jest jedna druga, czyli będzie jedna druga, a przy sinusie będzie sinus na minusie, minus i pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli mamy jedna druga minus i pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli korzystaliśmy w tym odcinku nie z tego wzoru na K T pierwiastek, czyli że Z K to jest pierwiastek n-tego stopnia z modułu Z razy kosinus phi plus dwa k pi przez n i tak dalej. Tylko korzystaliśmy z tego, że znamy Z zero i możemy skorzystać ze wzoru na Z K, mając dane Z zero. To teraz długopisy w rękę i Wy działacie ze swoimi przykładami. Powodzenia!